Cześć, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak pomalowałem fundamenty. Boczne ściany pomalowałem do wysokości ziemi, ponieważ tak będzie zasypane. Tył, tutaj będzie taras, pomalowałem na równo. Malowałem dystorbitem. Minimum, żeby dobra izolacja była, trzeba położyć dwie warstwy. Jak widzicie, jest pomalowane porządnie, że nigdzie woda nie podcieknie. Izolacja jest porządna. Dwie warstwy położyłem. Tak samo od środka. Można to zobaczyć, jak jest pomalowane od środka. Porządnie, że nigdzie nic się nie stanie. Od zewnątrz jest dany styropian piętnastka, więc fundamenty są porządnie ocieplone. Od razu jest wyprowadzony rura do wody i dwie rurki na przewody energetyczne. Jeszcze są wprawione rurki kanalizacyjne, żeby było można przeprowadzić kanalizację. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny mój filmik.